Witam, Jerzy Gębicki, firma Rolmech, oddział w Węgrowie. Dzisiaj opowiem o takim uniwersalnym ciągniku rolniczym, jakim jest Proxima 90 HS. Jest to popularny ciągnik wśród wszystkich modeli marki Zetor. Najbardziej popularny. Jest prosty i wytrwały, a dodatkowo ten model oznaczony literkami HS odróżnia się tym, że wyposażony jest w skrzynię biegów z trzystopniowym wzmacniaczem momentu, włączanym oczywiście pod obciążeniem, tak zwany power shift. Łącznie posiada 24 biegi do przodu i 24 biegi do tyłu i prędkość maksymalna 40 km na godzinę. Ciągnik posiada elektrohydrauliczny rewers, który doskonale się sprawdza do pracy z ładowaczem czołowym, gdzie sprzęgło tak zwane mokre cechuje się dłuższą żywotnością niż zwykłe tarcze. Ponadto ciągnik może być wyposażony w rozbudowaną hydraulikę, maksymalnie 4 pary wyjść, mocny podnośnik, którego udźwig wynosi aż 4500 kg. No i sterowany jest oczywiście elektrohydraulicznie tak zwanym EHR-em. Opcjonalnie ciągnik można wyposażyć w przedni tuz, przedni WOM, fotel pneumatyczny, jak również dodatkowe reflektory, czy też podgrzewaną szybę i lusterka. W obecnej chwili posiadamy także dostępne ciągniki od ręki. Także zapraszam do osobistego kontaktu na podany numer na końcu filmu. Pozdrawiam i do zobaczenia.